MTV24, Małgorzata Kareńska i Lesław Poręba. Pan jest trenerem juniorów w saneczkarstwie.
Tak, kadry Polski juniorów w saneczkarstwie lodowym.
W Krynicy powraca temat toru saneczkowego. Na jakim etapie to jest i czy jest możliwa realizacja?
No tak, ja myślę, że jest możliwa realizacja tego. Powraca ta koncepcja budowy tego toru. Ówczesne władze są przychylne temu i zaczynamy procedurę no, wznowienia tego projektu.
A co stoi na przeszkodzie?
No tak jak już poprzednio pewnie wszyscy wiedzą, ekologia, czyli osuwisko na Górze Parkowej, rzekome wycinka kilku drzew. I to jest chyba największa przeszkoda na dzień dzisiejszy.
Bo plany architektoniczne już są. To już mi pan mówił wcześniej, tak?
Tak,
O tym projekcie.
projekt już jest zatwierdzony przez Międzynarodową Organizację FIL i FIPTE, także ten projekt pozostaje. Była to dosyć kosztowna rzecz i na dzisiaj to już mamy. Trzeba to po prostu wszystko odświeżyć na nowo. No, a przy ówczesnej władzy myślę, że jest to do zrobienia, czyli cała ta procedura musi zacząć się od nowa. Jak to się uda przejść, to potem rok, półtorej powinniśmy zacząć jeździć na tym torze.
Plany są architektoniczne. Jak będzie ten tor saneczkowy wyglądał? Jak on będzie zbudowany? Bo w tej chwili mamy naturalny. Jak on będzie?
Tak, no naturalne.
On będzie mrożony sztucznie, tak?
Tak, oczywiście mrożony sztucznie, naturalny. Dzisiaj wszyscy wiemy, że zimy są takie, jakie są. Mamy przez tydzień 20 stopni mrozu, za chwilę mamy 10 plus, także to w tej chwili bez sztucznie mrożonego toru no, ani sanki, ani bobsleje w Polsce i tutaj w naszym regionie nie są w stanie istnieć, bo to jest to, co mamy na Górze Parkowej, no to jest namiastka. To już w tej chwili to się tak nie jeździ. To chyba jest jeden jest w Krynicy tor, drugi jest w Karpaczu, ale tego już się nie opłaca robić, bo samo wylodzenie tego toru to jest w granicach 10 tysięcy złotych Na tydzień może się zdarzyć, że za 2-3 dni spłynie, może się zdarzyć, że 2 tygodnie na nim pojeździmy, ale to jest taka syzyfowa praca.
W sąsiednich krajach też również nie ma torów saneczkowych. Gdzie w takim razie trenujecie?
No, jutro właśnie wyjeżdżamy do Sarajewa na kółka. Tam będziemy trenować zjazdy na sankorolkach. Tutaj bliżej możemy pojechać na Łotwę, możemy pojechać do Niemiec, a tu w naszym regionie niestety nie ma. Nie ma tego Słowacja, nie mają Czesi, nie mają Ukraińcy. Także myślę, że to jest najbliżej mamy chyba na Łotwę. Ale to jest i tak 1100 kilometrów.
Taki tor można wykorzystywać również latem.
Tak można, właśnie tak jak wcześniej już mówiłem, jutro wyjeżdżamy do Sarajewa, tam będziemy jeździć na sankorolkach.
Mhm. I co, w takim razie życzymy, żeby ten projekt się zrealizował.
No tak, tak.
Nie będziecie musieli wyjeżdżać.
Walczymy, walczymy o to. No, chcielibyśmy trenować na miejscu, chcielibyśmy, żeby tych dzieci było trochę więcej, bo na dzisiaj jest to trudne, bo <clears throat> taki wyjazd wiadomo, że kosztuje dosyć dużo, a poza tym same zjazdy to jest w granicach 25, 30, w październiku nawet do 60 euro za jeden zjazd. Także no, ani gminę, ani chyba nikogo z rodziców nie stać na sfinansowanie takiego wyjazdu.